Mój ból jest lepszy niż twój. Mój ból jest lepszy niż twój. Mój ból jest lepszy niż twój.
Odbywa się z waszego podjudzenia setki, tysiące różnego rodzaju demonstracji, a jednocześnie głosicie idiotyczne, no może mnie pani obrażać, ale nie jest pani w stanie.
Mój ból jest lepszy niż twój. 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 Mój ból jest lepszy niż twój.
Proszę bardzo, panie marszałku, ale ja bez żadnego trybu.
Mój ból jest lepszy niż twój.
Wiem, że boicie się prawdy, ale nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście, jesteście kanaliami.
Mój ból jest lepszy niż twój. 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 Mój ból jest lepszy niż twój.
Wy w tej chwili w imię własnych interesów, małych, brudnych interesów, interesów Nowaka, wy w imię tych interesów rozwalacie Polskę, narażacie na śmierć mnóstwo ludzi. Jesteście przestępcami, jesteście przestępcami. Jest w Polsce, no możecie sobie wrzeszczeć, możecie sobie...
Mój ból jest lepszy niż twój. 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 Mój ból jest lepszy niż twój.